Siedziby redakcji Życie Powiatu Szamotulskiego wita Państwa Maciej Lesicki. Na początek krótka informacja jeszcze o debacie. Debata nasza zorganizowana przez mieszkańców miasta i gminy Szamotuły, debata wyborcza. Porozmawiamy o Szamotułach. 7 listopada, 5 godzina 17, aula zespołu szkół nr 3 w Szamotułach. Organizatorami debaty są Gazeta Szamotulska i Życie Powiatu Szamotulskiego. Plakaty można już zobaczyć na mieście. Serdecznie wszystkich zapraszam. Dzisiaj w Urzędzie Miasta i Gminy w Szamotułach miała miejsce ostatnia sesja Rady. Nie była ta sesja zbyt długa, krótka, kilka uchwał. Były podziękowania, były przemówienia. Bardzo ładne wystąpienie przewodniczącego Tomasza Stasiaka. Przemawiał też na zakończenie kadencji burmistrz Włodzimierz Kaczmarek. Były też podziękowania od nauczycieli i dyrekcji i uczniów i rodziców Szkoły Podstawowej nr 2 w Szamotułach. I było też, osobiście przedstawiłem, zaprosiłem wszystkich obecnych, pana burmistrza, jego zastępców, pracowników urzędu, radnych, mieszkańców obecnych na sali, wszystkie media zaprosiłem na debatę. Miałem ten plakat ze sobą na sesji, pokazałem go wszystkim obecnym, poprosiłem pana burmistrza Kaczmarka, serdecznie go o to poprosiłem, żeby można było ten plakat powiesić w urzędzie, żeby mieszkańcy, którzy przychodzą do urzędu, mieszkańcy naszego miasta i gminy byli dobrze poinformowani o tej debacie, żeby mogli na nią przyjść, żebyśmy mogli porozmawiać, proszę Państwa, o Szamotułach. Niestety pan Kaczmarek, proszę Państwa, nie wyraził zgody na to, żeby ten plakat zawisł w urzędzie. Pan burmistrz no, ośmieszył się trochę jeszcze na zakończenie, bo były też takie śmiechy z sali słychać. No bo proszę Państwa, argumentowanie, że nie można powiesić plakatu, który informuje o debacie dla mieszkańców, społecznej debacie, gdzie mamy rozmawiać o Szamotułach, informowanie przez pana burmistrza, że takiego plakatu w urzędzie powiesić nie można, bo to jest agitacja przedwyborcza. No proszę Państwa, no pożal się Panie Boże. Powiedziałem zresztą panu burmistrzowi, że jego wiedza w tym temacie jest chyba niedostateczna. No ja, żeby na pokrycie jeszcze, proszę Państwa, bo też, żeby to moje słowa nie były takie Nieuzasadnione może to na stronie internetowej maszgłos.pl, to jest strona bodajże pod patronatem prezydenta Rzeczypospolitej, jest taka wskazówka, jak zorganizować debatę, proszę Państwa. To jest, mogę nawet to pokazać. Tak to wygląda. Nie wiem, czy widać, momencik. O. Jak zorganizować debatę. Strona internetowa maszgłos.pl i padają odpowiedzi na pytania, jak zorganizować debatę, kontakt z wójtem, burmistrzem, prezydentem, miejsce i termin spotkania. No tutaj te wszystkie zaproszenie wójta, burmistrza, prezydenta, informowanie mieszkańców, jak to wszystko robić, jak wskazówki przed spotkaniem, proponowany przebieg i tak dalej, i tak dalej. I tutaj jest jeden z punktów, miejsce, termin spotkania i czytamy, miejsce spotkania jest bardzo ważne, musi być to przestrzeń odpowiadająca wielkości, odpowiedniej wielkości. Trzeba oszacować liczbę uczestników spotkania. Dobrze, żeby było to miejsce powszechnie znane, aby każdy wiedział, jak tam trafić. Może to być na przykład sala ośrodka kultury, szkoły, sala parafialna, sala w urzędzie gminy, miasta, biblioteka, skwer, plac zabaw, park i tak dalej, i tak dalej. Im bardziej neutralnie, tym lepiej. Informują w poradniku na stronie internetowej maszgłos.pl, tutaj autorzy tej strony. No nie wiem, no tak to wygląda, no ale dobra jest, nie będziemy się przecież tutaj, proszę Państwa, rozdrabniać. Włodzimierz Kaczmarek będzie burmistrzem miasta i gminy Szamotuły jeszcze tylko przez 10 dni. Dobranoc.